Witajcie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że nasza wiara jest w stanie czynić cuda w sercach nawet tych, którzy myślą, że wiary nie mają. Jedna z naszych znajomych ma tatę muzułmanina, jest Hiszpanką, mama jest katoliczką, ale wyszła za mąż za muzułmanina. I ta znajoma powiedziała tacie, żeby wziął do domu wodę święconą, ponieważ miał problemy ze spaniem i żeby przed snem żegnał się tą wodą i zostawił ją sobie na szafeczce. I wyobraźcie sobie, że ten tata, muzułmanin, przez wiarę swojej córki wziął buteleczkę wody święconej i rzeczywiście zaczął się żegnać przed snem. Nawet mówi, zaczął kropić łóżko <laughs> tą wodą święconą. I od czasu, kiedy to robi, nie ma problemów ze snem i odpoczywa bardzo dobrze. Ta osoba opowiedziała nam to z radością, dlatego że tata, kiedy skończyła się buteleczka wody święconej, poprosił ją o więcej. I to jest taki dowód na to, że przez naszą wiarę, kiedy my komuś dajemy coś z wiary i ta osoba widzi w nas zaufanie, przekonanie do tego, że Bóg działa właśnie w ten sposób, to przez naszą wiarę Pan Bóg może działać w życiu innych, tak jak zadziałał przez wiarę córki katoliczki w tacie muzułmaninie, który od tej pory żegna się wodą święconą przed snem i śpi jak nigdy w swoim życiu. Dlatego zachęcam Cię dzisiaj, żebyś Ty z wiarą i z przekonaniem pomagał innym, żebyś z wiarą i przekonaniem mówił innym, żeby opierali się na Bogu, bo być może oni, widząc Twoją wiarę i opierając się na Twojej wierze, będą mogli doświadczyć, że rzeczywiście Pan Bóg działa.